A, siemano, tutaj Markowski i witam was w takim a, filmiku trochę innym niż zwykle. Jest to taka zapowiedź tego, co będzie teraz na kanale. A, muszę trochę ryj zasłonić, bo jestem brzydki. Mianowicie, jak wiecie albo nie wiecie, kupiłem sobie terenówkę Ładę Niwę. Za bardzo taka piękna to ona nie jest. No ale a pokażę wam ją. Tam stoi z tyłu. Pokażę wam ją. A jest po przeszczepie silnika już, bo zarżnąłem pierwszy, przyznaję się, po czterech dniach, znaczy on był zarżnięty, ale oczywiście za piękna nie, nie jest, jest trochę rdzy, jest poobijana, powgniecana, no ale cóż, życie. <laughs> Pierwsza terenówka musi być taka, to trochę bez sensu wydawać nie wiadomo ile kasy. I widzicie, z tyłu nie ma zderzaka, z przodu zresztą też z-, są zdemontowane, bo w terenie przeszkadzały. No, a tak wygląda Łada. Silnik, a <laughs> nie będę mówił jaki, mały. Mały, ale wariat, jest podtlenek L P G, ale a, raczej, raczej na nim nie będę jeździł, lepiej się mi jeździ na benzynie pewniej i, i nie wiem co jeszcze, ale wolę jeździć na benzynie. I teraz jest taka sprawa, jeśli chcecie filmiki z terenu, to musicie się postarać. Ja się postarałem, wyłożyłem całą swoją kasę a na Ładę, wyłożyłem dosyć sporo na silnik, na remont silnika. Nie sam wyłożyłem, fakt faktem. Znaczy no, <laughs> nie sam, trochę to dziwnie brzmi. No, ale po prostu zrobiliśmy remont, zrobiliśmy wszystko. I teraz tak, jeśli wy chcecie a, filmiki z tej Łady, z terenu, z lasów, z jakichś podjazdów i w ogóle, robimy wyzwanie, pięćset łapek w górę pod tym filmikiem i wrzucam. Bo jakby wbiję pięćset lajków, jedziemy nagrywać ze swoją dziewczyną. <laughs> Sam nie będę jeździł, tylko będę jeździł z nią, także będzie też ciekawie. Może damy jej poprowadzić kiedyś tam Ładę. No, e, teraz jeszcze jest druga sprawa, jeśli chcecie. Czekajcie. A, pochodzę strefę w kółko. Jeśli chcecie, to macie a, w opisie link do donate'ów. Możecie es em esem tam wysłać es em esa i wesprzeć po prostu akcję odbudowy Łady. No bo trochę to będzie kasy kosztowało, nie będę oszukiwał. No i fajnie by było, jakbyście wsparli tą akcję, wysyłajcie tam es em esy. Oczywiście nie zmuszam, miło by było. A powiedzmy, że nie wiem, zrobimy jakieś losowanie, jak będzie tam sporo donate'ów, to zrobimy jakieś losowanie na jakąś fajną nagrodę, na bluzę, koszulkę, cokolwiek. Dobra, ja lecę wrzucać ten filmik i liczę, że będzie te pięćset łapek w górę, łapy już uwalone, posiadacz Łady tylko wsiadł do auta, już się ujebał. pięćset łapek w górę i będzie filmik z terenu. Także trzymajcie się, zostawcie kciuka, zostawcie suba, wbijajcie na linki z opisu i do zobaczenia. Strzałeczka, piątka, elo, cześć.